Siemano, z tej strony DJ Damianek i witam was na Survival Games. Więc tak, dzisiaj gramy sobie Survival Games, bo już dawno nie było. I właśnie nagrywam ten filmik o 6:14, a serwer się nazywa Craftworld. S1 albo S2, sam już nie wiem. A już długo nie byłem na nim, ale tak się dużo zmieniło, że sami zobaczcie. Tutaj tego nie było normalnie. To tak samo było tam. To tego. To było z boku, tu ściany były. O tak. I tam była na końcu ta tablica, teraz zmieni się tutaj. I ten plugin jest fajny, to tak narzędzia latają, czy różne itemki. Dobra. Postaram się wejść jakoś na survival. Dobra. Jeszcze się nie da. Jeszcze trwa, to zaraz poczekamy i sobie wejdziemy. Myślę, że muzyka nie będzie za głośna, bo o to się tylko martwię. Ale myślę, że będzie dobrze. Okej, poczekamy. O, ktoś tu jeszcze lezie. Rusher. Rusher jakiś. O, zabijać się szybciej, Boże. <clears throat> Jestem pierwszy na arenie. Pierwszy, tak? Okej. 30 FPS-ów. A mam na farze. Okej. Ale ten też by chciał tej temki. <laughs> Lol. Jeszcze sobie poczekamy, zanim się pozabijają. O. O, jestem wreszcie. Od razu wpiszę SGWT. Okej, spoko. 48 to chyba dobrze mi pokazuje. Na którym ja jestem? Ale zaluknę. Na którym ja dołączyłem? Nie wiem. O, zaczyna się, zaczyna się. Gdzie tu lecieć? W tą stronę, czy jak do góry? A, do góry, okej. Zalecimy. Są żarcie. Eku. Mieczyk.
O Jezus, żelazne ma. Poszukamy trochę skrzynek sobie. Już się można bić? Na to wychodzi? O ty kurwo. Aha. To jest lepszy. A zjem sobie zupkę najważniejsze. Lol. Spodnie nie miałem założonych, a gdzie on ma tamte żelazne spodnie? Były i nie ma. Tu jest jego mieczyk. No a spodnie nie ma, dobra, są. Lecimy za następnymi ludźmi. Gdzieś tu las jakiś jeden leszcz. Myślę, że nie jest za głośno Minecraft. Okej. O, skrzynka. O, już ktoś sobie otworzył. Okej. Ktoś tu będzie? Nie, nikogo nie ma. Idziemy na górę. Może jakieś skrzynki będą? Nic tu nie ma. Przez te pioruny lekkie lagi mam, ale się nie będę przejmował tym. Nie ma żadnej skrzynki. Dobra. Teraz znajdziemy jakieś wyjście i skaczemy stąd. O, skrzynka. Pusta. Nie, nie pusta. Żarło mam. Wrzucamy sobie tutaj jeszcze, może będzie skrzynka. Nie, tutaj jest wejście do tego domku. Dobra, idziemy. Stąd sobie zajdę. Elo! <laughs> Kolo. Gin gnoju. Jo. Już go zabiłem. Zjeść nie mogę, nie. Idziemy dalej. Chyba wygram tą arenę. Zaraz sobie wpiszę SG. SG list. Jeszcze ja jakiś Mati został, tak? Okej. Gdzie on tu może być? Chyba gdzieś tam. Zaraz zobaczymy. Gnojek jeden, gdzie on tu jest?
Pioruny gdzieś tutaj napierdzielały. Chwila, sobie poczekam i zobaczę, gdzie walnie piorun. Wtedy będę wiedział, gdzie on jest. A nie, myślałem, że to jakoś. Okej. Będę sobie wyżej, żebym lepiej widział. Okej. A tam gdzieś jest. To gnój. Zejdę tak, żeby się nie zabić. Jeszcze go zabiję i będę kończył. Okej. Staram się nie zabić. Okej. Tam gdzieś jest. Oby nie miał teksowego mieczyka czy EQ. Oby gdzieś źle. Na razie go nie widzę. Jest ta woda, ale on na pewno jest na górze, więc zaraz go ściągniemy stamtąd. Lol. Cały czas napieprza piorun, tylko nie wiem gdzie. Ale na pewno na górze tam jest. A na pewno jak mnie zobaczy, to od razu będzie uciekał, chyba że mnie zaatakuje. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Tędy wejść? No nie da się. Tylko tam to było dobre wejście. A tam jest gdzieś. To mnie w konia zrobił. Ja pier. Dobra, to teraz tam pobiegniemy do niego i trzeba go zabić. Dość daleko po las. Najpierw tu chyba gdzieś napierdzielał piorun, teraz tam. Jeszcze jak wolnie piorun, to będę lepiej widział. A tam jest okej. Albo w domu, albo za domem. Zeżrę, żeby się serca odradzały na... O! Myślałem, że nie zje, ale dobra. Jeszcze raz niech walnie piorun. Źle. Okej. On jest gdzieś tutaj. Albo na dachu, albo z tyłu siedzi. Czekam, niech walnie piorun.
Noż w mordę, gdzie on jest? W domu siedzi? Czy jak? Chyba że trzyma shifta, dlatego go nie widzę. Musi być na górze. Nawala gdzieś tu piorun blisko, ale go nie widzę. Gdzie on może być? Czekam, niech walnie jeszcze raz piorun. No bo nie kumam. Tutaj gdzieś napierdziela, a jego nie ma, no lol. No cholera jasna. Stanę sobie na tej górce i będę patrzał, gdzie walnie piorun. Może trochę potrwać, zanim go znajdę. No tam gdzieś polas teraz, no co za... Nie da się zabić, nie da. Ale tak go zabiję. Poczekaj, niech piorun walnie. Chyba że czekam na spawnie. No teraz tam jest, no. Co za... Sami widzieliście. Tu napierdzielał, teraz tam znowu. Przebiegły jest ten kolo. Tam jest, zaraz go tam złapię i zatukę. Tyle łazić na SG za jednym kolesiem, no to jest nienormalne. Tam jest. Zaraz go tu załatwię. Gdzieś tu blisko jest gnojek jeden. Teraz tam jest, no co za... Gdzieś tu piorun walnął. Co za... No już jest tam, to jest... Jak on tak szybko tam dochodzi? Chyba że to Endermana mi pokazuje. <laughs> Lol, lol, lol. No już tam jest. Albo go znajdę i zabiję, albo będę kończył. O kolego, siema. O ty kurde, o ty kurde, o ty kurde, co? Myślisz, że mnie zabijesz, kolego? Yeah, wygrałem. Kto jest lepszy i co jest lepszy, gnoju, co? Dobra, to będę kończył to. Dzięki za obejrzenie tego Survival Games. Ej, sorry, że tak dużo biegałem, tak długo za tym kolesiem, ale naprawdę on był przebiegły i nie mogłem go tak za bardzo szybko złapać, więc jeszcze raz dzięki za obejrzenie tego Survival Games. Lajkujcie, subskrybujcie, jeśli możecie i nara.